Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Bardzo się cieszę, że Pani Radna z Koalicji Obywatelskiej była uprzejma zabrać głos w sprawie finansów miasta Inowrocławia. W 2023 roku pan ówczesny prezydent Ryszard Brejza komunikował w Biuletynie Miasta Inowrocławia, że w związku ze zmianami podatkowymi, które wprowadził ówczesny nasz rząd Prawa i Sprawiedliwości, miasto miałoby stracić 65 milionów złotych. Państwo rządzicie już półtora roku. Czekamy na te 65 milionów. Myślę, że poprzez zmiany gospodarcze to nie będzie tylko i wyłącznie 65. Liczymy na więcej milionów. Myślę, że 100 milionów jesteście Państwo w stanie dla Inowrocławia załatwić. Dziękuję bardzo. I wtedy pieniądze będą. Dziękuję bardzo.
Pan radny Kaźmierczak.
Chciałem powiedzieć, że teraz w ten sposób się nie załatwia pieniędzy na telefon, tylko jest normalnie ustawa, są przepisy, są jasne i czytelne zasady, na podstawie których samorządy uzyskują dochody. Jest klucz. Te zasady, które obowiązywały wcześniej, rozdawania pieniędzy według klucza politycznego się skończyły.
Pan radny Polak w trybie ad vocem.
Panie radny, chcąc nie przedłużać mojej wypowiedzi, użyłem skrótu myślowego, używając słowa załatwić. Oczywiście tłumacząc panu radnemu, wprowadzić zmiany legislacyjne poprzez państwa większość parlamentarną, aby Inowrocław uzyskał minimum 65 milionów, o których państwo mówili, ale liczymy na więcej. Dziękuję.